Do Wisły we wtorek wpłynął faks z FIFA. Faks o tymczasowym, podkreślam tymczasowym zarejestrowaniu piłkarza Empoli, Adama Kokoszki. W dokumencie przesłanym przez FIFA w tej sprawie, naszym zdaniem, zdaniem Wisły Kraków, nie jest nic przesądzone. Jacek poprosił mnie, żebym przeczytał jeden paragraf uzasadnienia. To jest napisane przez sąd jednoosobowy Komisji do Spraw Statusu Piłkarza. Ja wam przekażę oczywiście ten dokument, bo on nie jest tajny w żaden sposób. Sąd jednoosobowy pragnie podkreślić, iż obecne postanowienie dotyczące upoważnienia do tymczasowej rejestracji zawodnika Adama Kokoszki jako gracza włoskiego klubu Empoli w żadnym wypadku nie narusza jakiegokolwiek wyroku, który mógłby zostać wydany w kolejnym etapie przez Izbę do Spraw Rozstrzygania Sporów w odniesieniu do istoty potencjalnego sporu wynikającego z warunków kontraktu zaistniałego między Wisłą Kraków a zawodnikiem Adamem Kokoszką. W szczególności Izba do Spraw Rozstrzygania Sporów może podjąć decyzję dotyczącą kwestii, czy warunki odpowiedniego kontraktu zawodniczego zawartego między zawodnikiem, o którym mowa, i Wisłą Kraków zostały naruszone przez którąkolwiek ze stron, zarówno z uzasadnionej przyczyny, jak i bez takowej, a także wydać postanowienie dotyczące możliwych konsekwencji, sankcji finansowych lub sportowych takowego potencjalnego naruszenia warunków kontraktu bez uzasadnionej przyczyny. Więc naszym zdaniem sytuacja jest taka, że tak naprawdę ta komisja w poszerzonym składzie, ten sąd będzie się spotykał i będzie rzeczywiście decydował w tej sprawie. Na razie rzeczywiście ten sąd jednoosobowy poszedł na korzyść zawodnika, żeby mógł on grać, natomiast żadne sprawy nie zostały rozstrzygnięte. Poza tym chcielibyśmy zaprzeczyć jeszcze jednej rzeczy. Nieprawdą jest, że Wisła Kraków w dokumencie do FIFA napisała, że jest zainteresowana tylko i wyłącznie rekompensatą finansową za zawodnika, dlatego że naszym zdaniem Adam Kokoszka miał i ma ważny kontrakt do 2010 roku z Wisłą Kraków. No i ten kontrakt tak naprawdę przez zawodnika został zerwany, stąd wszczęcie postępowania dyscyplinarnego. Tyle w tym momencie mamy do powiedzenia i musimy uzbroić się w cierpliwość i rzeczywiście czekać na rozstrzygnięcie tej wyższej instancji.